Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii. Ta seria będzie nosiła tytuł Choroby kur. A w dzisiejszym odcinku chcę pozdrowić pomysłodawcę tej serii, Sabinę Gieniuk. Ona właśnie podsunęła mi ten bardzo ciekawy pomysł na odcinki, na serię, więc bardzo serdecznie pozdrawiam. A dzisiaj omówię Wam, co to są choroby bakteryjne. I są one najczęstszymi obok chorób wirusowych przyczynami upadków drobiu. Do tej grupy zaliczamy tyfus kur, salmonellozę, pasteurellozę, kolibakteriozę, mykoplazmozę, mikotoksykozę i gruźlicę. Dzisiaj omówimy sobie jedną z tych chorób bakteryjnych, a mianowicie tyfus kur. Tyfus kur jest chorobą, która najczęściej pojawia się w pierwszych dniach nieśności stada na fermie. Do zachorowań tyfusem dochodzi poprzez kurz, kał, środki transportu, sprzęt, wodę, paszę, a także pracowników fermy, a bakterie wnikają do organizmów zwierząt bezpośrednio poprzez układ pokarmowy lub oddechowy. Między innymi dlatego czynnikami sprzyjającymi rozwój choroby jest brak higieny i dezynfekcji kurnika, a także towarzyszący zwierzętom stres i utrzymanie ich w systemie klatkowym. Charakterystycznymi objawami choroby jest zmniejszona ilość pobieranej paszy. Zwierzęta stają się osowiałe, a ich pióra nastroszone. Dzwonki i grzebień stają się sine. Niesność kur staje się mniejsza. Jajka znoszone przez chore nioski nie posiadają skorupki lub jest ona zakrwawiona. W przypadku tyfusa śmiertelność w stadzie oscyluje się na 10-15%. W przypadku stwierdzenia choroby leczenie postępuje poprzez stosowanie chemioterapeutyków. Wówczas liczba upadków maleje, ale terapia nie jest w pełni skuteczna. Profilaktyką w przypadku tej choroby jest stosowanie się do zasad higieny i przeprowadzanie dezynfekcji kurnika. Więc to jest właśnie tyfus kur. Myślę, że na pewno każdy się z nim spotkał, hodowca. W następnym odcinku będzie salmonelloza.
I jest to, zapomniałem dodać, jest to pierwszy odcinek z maratonu. Spodziewałem się, że nie wyrobię się w ciągu 3-4 minut, no ale wyrobiłem się. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam jeszcze raz Sabinę Gieniuk za podesłanie mi tego pomysłu. Bardzo oryginalna seria, bardzo ciekawe odcinki z tego będą. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć.